Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Nie kreska je polski aktor. Gra w Perle w koronie. Bernard Krawczyk nie kreska je. Miał 87 lat. Przez niemal całą karierę był związany z Teatrem Zetelskim im. Wyspiańskiego w Katowicach, gdzie debiutował w listopadzie 1952 roku. Jednak ogromną popularność zyskał dzięki rolom w popularnych filmach Soli ziemi czarnej i Perle w koronie Kazimierza Kutza. Bernard Krawczyk do końca kreska życia był aktywny zawodowo. Nie interesowała go emerytura. Kocha gra. Benio był nie tylko przepięknym artyst, ale te kreska przepięknym, wspaniałym CZ wiekiem. Wszyscy go strasznie kochali my, K-D jego pojawienie się w teatrze było zawsze czym fantastycznym. Zawsze wnosi ptak energii, rado, umiech, filuterno. Zara kreska ab tym wszystkich dookoła, powiedział pub dyrektor teatru i przyjaciel artysty Robert Talarczyk. Krawczyk najlepiej si czuł na teatralnych deskach. W teatrze zetelskim okreska na goby bo ostatnio oglda, między innymi w spektaklach Pita Strona, Wiata i Czarny Ogród Himalaje. Do samego końca snuli my kolejne plany, a Benio zwykł mówi, tylko si spiesz, bo zaraz ci umr, doda Talarczyk. Bernard Krawczyk urodził się w 1931 roku w Podkreska Szlacheckim niedaleko CZ Stochowy.
Przez ponad 60 lat kariery zagrał wiele znaczących ról. Szerokiej publiczności jest znany szczególnie z filmów Kutza Soli ziemi czarnej i Perły w koronie. Krawczyk grał nie tylko w Teatrze Zetelskim, pracował w Teatrze Nowym w Zabrzu i Teatrze Zagłębia w Sosnowcu, współpracował między innymi w Gliwickim Teatrem Muzycznym.